Słońce czy niepogoda, lato czy zima. Pani Aleksandra Błażejewska, prezes Klubu Turystyki Pieszej Relaks, zaprasza i zachęca wszystkich mieszkańców naszego miasta do pieszych wycieczek po podgorzowskich lasach. Już w najbliższą niedzielę, 8 listopada, będzie można ruszyć szlakiem leśnym do Brzozowca i Glinika. W trakcie wyprawy atrakcje. Organizatorzy przewidują wspólne ognisko i grzybobranie. Każdy, kto chciałby dołączyć do grupy, musi stawić się na dworcu PKP o godzinie 10. Powrót komunikacją miejską około 14. Trochę ruchu nie zaszkodzi nikomu. Marsz to nie tylko szansa na lepszą kondycję, ale także niepowtarzalny relaks i możliwość podziwiania pięknych widoków i zwierząt. Klub Relaks podobne wycieczki organizować będzie co niedzielę. Następna już 15 listopada, tym razem do Górek Noteckich. W planach także Bogdaniec, Nowiny Wielkie, Lubno, Łupowo czy Santocko. Więcej na temat działalności klubu, a także plan wycieczek na stronie www.klub-relaks.cba.pl bądź pod numerem telefonu 661 779 024.